Jesteśmy w hotelu Verde Montana w Instytucie Spa i Wellness i pokażemy Wam dzisiaj naszą codzienność. Zapraszam! W naszym Instytucie S P A oferujemy szereg zabiegów na twarz, jak i na ciało. Masaże e, różnego rodzaju oraz rytuały marki Thalgo. Dodatkowo mamy w naszej ofercie również e, kąpiele w łaźniach piwnych połączone z degustacją piwa oraz wina, w zależności od tego, jaką kąpiel wybierzemy. Dzisiaj chcemy pokazać kilka zabiegów, między innymi właśnie kąpiel w łaźni piwnej, dodatkowo masaż twarzy Kobido, który jest nazywany takim liftingiem bez skalpela, oraz antycelulitowy masaż na bańce chińskiej z wykorzystaniem oleju kokosowego. Jeśli chodzi o masaż antycelulitowy, to jest fantastyczne działanie właśnie, które działa antycelulitowo. Wykorzystujemy do tego bańki chińskie oraz podgrzany olej kokosowy, który również działa antycelulitowo. Jest to masaż, który trwa około godzinę. Jeśli chodzi o Kobido, to jest masaż, który panie bardzo lubią, dlatego że po pierwsze jest to bardzo relaksujące i przyjemne, a po drugie właśnie działa liftingująco, jest to masaż typowo na mięśniach twarzy. Panie sobie bardzo chwalą i często z tego zabiegu korzystają. Kąpiele piwne cieszą się dużym powodzeniem. Występują u nas w trzech wariantach. Pierwszy wariant to jest piwo piweczko. Tutaj mamy tak naprawdę kąpiel oraz seans w grocie solnej połączone z degustacją rzemieślniczego piwa z browaru Jana. Drugą opcją jest piwna rozkosz. To jest również kąpiel piwna połączona z peelingiem całego ciała oraz okładem całego ciała na bazie drożdży piwnych. I tam również mamy seans w grocie solnej. Natomiast trzecią opcją jest błogostan. Jest to również kąpiel piwna połączona z masażem całego ciała, który trwa około sześćdziesiąt minut. I tutaj również mamy seans w grocie solnej. To, co dzisiaj zobaczyliście, to dopiero przedsmak tego, co dla Was mamy. Dlatego dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy do śledzenia naszych social mediów i oczywiście do odwiedzenia naszego Montana Spa i skorzystania z naszej oferty.